Cześć, siemano, ja jestem Bambik.
Cześć, siemano, ja jestem Krzaczuś.
A w tym odcineczku razem z Krzaczusiem pójdziemy na mega kozacką mapę pod nazwą Woda vs Ogień i będziemy rywalizować w wielkim wyścigu Fortnite. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na tym kanale i co? Wbijajcie na Discorda, na Instagrama, wpisujcie kodzik Bambik myślnik grał, to jest najmaśniejszy kod w sklepie i lecimy po 70 tysięcy, więc jeżeli ty jeszcze nie subujesz, zostaw suba i zapraszam. A tutaj macie wyniki na broń do ratowania świata, no właśnie, którą losowałem w tamtym odcinku. Krzaczuś, grzybusie, bananusie. Po pierwsze, myślisz, że ta mapka będzie fajna? No bo ja nie wiem.
Myślę, że będzie fajna.
Ale myślisz, że będzie taka fajna, fajna, czy taka, taka fajna po prostu?
Będzie taka fajna, fajna, bo mi się kojarzy ze starymi czasami. Ogień i woda, taka gierka na GPL.
Więc co, ja uruchamiam mapeczkę. Ogień i woda się ta mapka nazywa. Jestem sam ciekawy, co to jest. Jeszcze na tej mapce nie byłem, a my lecimy.
Babana Nina, tak każdy winek się zaczyna. Baba bananina, dla Emki Skara, banana, bananina.
Dobra, jesteśmy na mapie. Na razie sam wygląd zapowiada się mega, mega fajnie. Jak ci się podoba, Krzaczuś?
To jest ogniem, a to jest wodą.
Zobaczymy. Rozpoczynam. Jak ci się w ogóle podoba na początku tutaj wstęp?
A potem...
Dobra, patrz.
O, ja słabo.
Nie, możemy się zamienić chyba, chodź.
Okej.
Uwaga, ej, co to jest? Ale fajne przejścia. Tutaj, dobra.
Ej, to wygląda jak jakieś przejście laserowe.
Ej, dobra, i musimy to chyba rozwalić, żeby zacząć. To ja rozwalam.
Ło!
I uwaga, zaczynamy mapę.
Ej, rozwaliłem.
Ogień i woda.
Ej, ale ja jestem noobem w Fortnite'a.
Ale to jest, ej, serio, to może być ciekawe, dobra. Nie! Nie, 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 nie. Ej, czy ja serio pierwszego etapu nawet nie przejdę? Dobra, jest.
Ej, ja gorzej, że ja gram na zepsutym padzie.
Jest. Nie!
Ej, ja mam zepsutego pada i jak trzymam za długo gałkę, to mi ona wypada.
<laughs> Ej, dobra, widzowie, ja jestem na pierwszym etapie, a ja już mam problem. Jest, przyszedłem. Mam pierwszy etap, mam pierwszy etap.
Jeden grzyb.
Takiego dobrego deathrunu to jeszcze nigdy jakby nie widziałem. I jest kolejny etap. A gdzie Krzaczuś? A Krzaczuś tam na początku, na tej stronie, dobra. Pyk.
Etap!
Okej, mogę dach. Patrz, jak ja to robię, widzowie. Ej, to jest 1000 IQ sposób, ale mapka jest sztos. Jak ci się podoba, Krzaczuś, mapka?
Ej, to jest naprawdę fajne. Nie spodziewałem się, że ona będzie aż taka fajna.
Tu mam takie coś. O, co to jest?
Izolujesz się ode mnie.
Dobra, jestem. Ej, co jest? Ale ja mam jak ja jestem daleko. Nie! I mapka jest po prostu zrobiona tak dobrze. Ale ty jesteś daleko, Krzaczuś. Ja tutaj już jestem... Oj, oj, gdzie jestem?
Ej, widzowie, ja cały czas nie mogę tego jednego poziomu przejść. Ty nawet... Jest! Jest! Wszedłem! Jest! Run off, co to jest?
Ty masz cheaty! Ty masz cheaty!
Okej. O, ale to jest kozak, widzowie. <laughs> Ale ja jestem daleko. Dobra, i... Jest! Jestem coraz dalej. O, ale patrzcie, widzowie, co ja już przeszedłem tutaj. Ty, ja nie mam pojęcia, ale dobra. Bounce spadł, dobra, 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 rozumiem. Pyk. A, tu jest. Okej. I lecimy, lecimy do środka. Jest. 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 I jesteśmy, ej, widzowie, jesteśmy na nie wiem którym poziomie, ale ja, Krzaczuś jest na drugim poziomie, ja już jestem na siódmym.
Ej, tam nie ma...
Cała mapa ma tutaj 15 leveli, więc ja już jestem prawie w połowie. Okej. A, to jest...
Ej, na początku.
O, ja tak to zrobię. Mam pomysł, widzowie. Chwila. O! Nie, tak tego nie zrobię. Trzeba to jakoś inaczej wykombinować właśnie. Ej, co jest, widzowie? Bo ja już nie dotykam w ogóle tego, a to mi się zawraca. To jest jakieś zbugowane, czy jak? Ej, ja w ogóle nie dotykam tych ścianek, a mnie cofa. Ej, co jest?
Zabrało.
Widzowie, patrzcie. Ej, no, widzowie, patrzcie, uwaga, uwaga. Pokażę wam. Nie da się tu przejść. Cały czas przechodzę idealnie środkiem, a mnie cofa.
Ej, ta mapa jest zbugowana.
Ja moment gdzieś już nie da przejść, bo ta mapa się zbugowała w tym miejscu. Dobra.
Ej, u mnie się nie da tego przejść.
Trzeba taktyka, taka... Nie no, kurde. Widzowie, <laughs> pomocy.
Ale ja płaczę.
Okej. Okej. Jest!
Bambi, Bambi, płaczę.
Jest! Przeszedłem! Krzaczuś, widzowie, Krzaczuś sobie tam stoi już daleko, ponieważ mu grapplery się jakby nie respią, więc Krzaczuś nie ma szans. Ale ja jeszcze mam szansę tą mapę przejść. No, dobra, więc robimy drugą rundę z Krzaczusiem, bo Krzaczuś tu płakał, że nie może przejść.
Ej,
Więc Krzaczuś co?
nie płakałem.
Płakałeś, bobasie bananowy. Może zamienimy się tym razem stronami, chodź. Lecimy! <laughs> Nie, jak ja tego nie Byłem tam na 8. poziomie. Więc no mam nadzieję, że szybko również dojdę do 8. poziomu, okej. I przeszliśmy pierwszy poziom. Dobra.
Takim balonem.
Dobra. Dobra, jesteśmy na trzecim poziomie. Mamy grapplera. Okej.
Dobra, jestem na drugim.
Okej.
Dobra, teraz ja jestem na tym.
Dobra, już przychodzę z grapplerami. Jest! Jest! Jestem na czwartym poziomie, dobra. Hop, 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 hop. Okej. Hop, hop i hop. A, to było tak trzeba, ja nie mogę. A?
Ciężkie, ciężkie.
Ciężkie, bym powiedział. Okej. I pyk! Jest! Piąty poziom. Dobra, ja już byłem przecież na tych poziomach, więc ja powinienem być tutaj ogarnięty. Ja już to przeszedłem. Byłem na 8. poziomie przecież w tamtej gierce, więc co to dla mnie czwarty poziom? Jest! Szósty poziom, dobra. Szósty poziom, lecimy. Pyk, pyk i pyk.
Ej, to o co tu chodzi? Chodzi.
Okej. Siódmy poziom, dobra. Jak nie wiesz, o co chodzi? Wystarczy mieć powyżej 2 IQ, żeby wiedzieć. <laughs>
Ale ja nie mam.
No to już nie mój problem. Dobra, jestem na 8. poziomie. W sumie doszedłem do momentu, gdzie byłem, więc lecimy. Dobra.
A ja mam tak, wtedy one się zacinają też.
Jest! Przeszedłem poziom, gdzie jeszcze nie byłem. Dobra, jestem tak daleko. Ej, co to jest, widzowie? Czy wy to widzicie? Chwila. Ej, jestem w kosmosie, bez grawitacji.
Kosmos ty przemierza na plaserku beko.
Co jest? Bez grawitacji. Ej, dobra.
Ej, widzowie, gdzie ja jestem? Ja nie mogę.
Ja się męczę na czwartym.
Ej, co jest? Nie mogę Ej, za pierwszym razem przeszedłem to, a teraz nie potrafię tego przejść, widzowie.
Teoria na temat następnego sezonu w Fortnite.
Nie, <laughs> ja już nie wiem, jak to robić. Dobra, na spokojnie trzeba to przechodzić bez pośpiechu, o tak jak teraz. Nie wierzę. Jak ja tego nie przejdę, to nie wiem. Okej, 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 okej. Dobra, nie! No minimum 500. Uwaga, jest! Ostatni skok! I wygrywam to! Widzowie, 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 widzowie! Widzowie! Jest, jest, jest! Jest! Przeszedłem! Nie wierzę, przeszedłem kosmos. Ej, to się nie stało.
A ja ciągle ginę na tym czwartym.
We mnie jest jeszcze nadzieja, więc co? Ja postaram się tutaj. Pyk! Co się dzieje? Ej, ja mam jakiś poziom chory. Z deskami.
A jak nie?
Jest! Nie! Ej, prawie, prawie, widzowie, prawie, prawie.
Też nie da się.
Nie no, twoje <laughs> poziomy się da. <laughs> Okej, mam ostatnie 5 szans. Jeżeli teraz nie dam rady, to koniec! I nie! Tak blisko. Okej, 4 szanse. Jest! Nie wierzę. Przyszedłem, nie wierzę. Jest! Widzowie, mamy to! Ja cię...
To są jakieś zepsute!
Ban dla Krzaczusia, bo krzyczy.
Nie ma.
Agresywny Krzaczuś jakiś, nie wiem. Ja go nie znam oczywiście.
Nie, <laughs> wcale.
Dobra. No nie, ej, dobra, widzowie, widzicie, jaki mam poziom, ale przeszedłem. 6 prób mamy w tym poziomie. Dajmy sobie 6 prób, a jak nie zrobię w ciągu 6 szansach, to koniec. Bo to jest niemożliwe. Krzaczuś, ty, jak ty nie przychodzisz takich poziomów, takich lekkich ze skakaniem, takich totalnych banałów, które ty tam masz, które za pierwszym razem przychodziłem, to ty byś moich tutaj poziomów nigdy nie przyszedł. Nigdy. Choćbyś grał 24/7.
To prędzej bym usnął.
Okej, no nie.
I tym bananowym końcem kończymy odcinek, bo jesteśmy bananowymi lubami. W sensie ja przyszedłem.
Przeszedłem!
Krzaczuś jest na czwartym poziomie, ja na 10., ale
Ej, co to ma być ja?
ja dalej nie potrafię zrobić, więc ja się z wami żegnam i jak chcecie więcej odcinków z mapek, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję i do widzenia.
Widzenia.